Ale widzi, jak przeciwnicy chcą kontestować ten krzak, to on nie chce go tak za darmo oddać. I to, co można robić na Alistarze, jak widać, że nie będziecie mieli prio, zacząć z... Alistar to jest prosta postać, nie ma na niej tak dużo kombosów, nie ma na niej tak dużo itemizacji. Jedno, co mnie zaskoczyło, to duży wybór run, ale do tego też przejdziemy. Właśnie tutaj są rune page, które można grać na Alistarze. Można grać albo Phase Rusha, albo Glaciala, albo Aftershocka. Ja tak się zastanawiałem, zapytałem mojego supporta z teamu, zapytałem też mojego coacha, kiedy co grać. Więc odpowiedzieli mi, że po pierwsze, jak postacie są niemobilne, typu grasz na Jinx, Karma i mają przewagę range'a, no to najlepiej wziąć tego Glaciala. Ze względu na to, że po pierwsze są niemobilne, więc dłużej będą stać w tym Glacialu, po drugie mają więcej range'a, więc jak teraz rzucisz na nie combo plus ten Glacial się sprokuje, to twój AD ma więcej czasu, żeby sfollow-upować, więc wtedy taki Glacial jest bardziej pomocny. Aftershock wtedy, kiedy będzie takich dużo trade'ów, grasz na Leona, grasz na Gragasa i będziecie głównie się tradowali, gdzie damage jest taki od razu, taki instant damage, typu Kai'Sy Burst, typu MF-ki, dwa autoataki IQ i prokuje PTA. To jest damage taki, który jest instant, który jest taki burst damage, więc wtedy Aftershock najlepiej się w niego wyposażyć, ale też można grać Phase Rusha, gdzie na przykład gramy na Kalistę. Można też w innych scenariuszach, ale na przykładzie jak gramy na Kalistę i mamy takiego Phase Rusha i engage'ujemy, inicjujemy w taką Kalistę, klikamy na nią te combo, klikamy na nią autoatak, prokuje nam się Phase Rush, więc możemy uciec. Więc w tym momencie, jakbyśmy grali jakąkolwiek inną runę, to jakbyśmy przeszli na tą Kalistę i ona by nas zaczęła autoatakować, to nie mamy już możliwości ucieczki. A jeśli mamy ten Phase Rush i mamy możliwość ucieczki, no to wtedy ona nie wsadzi w nas tyle dzid, ile by mogła wsadzić, jakbyśmy nie grali tego Phase Rusha. Mam nadzieję, że rozumiecie, o co mi chodzi. Jeśli chodzi o itemizację, tak jak wspomniałem, nie ma tu już za dużego wyboru. Najważniejsze jest to, żeby grać te dwa itemki zazwyczaj, czy Sanki, czy Korona. Oba są git, w zależności od tego, na co gramy. Też w zależności od preferencji. Plus tutaj, to też jest ważne, to są dwa startowe itemy. Albo jeden, albo drugi, albo dwa naraz. Pamiętajmy po prostu, że fajnie się wyposażyć w locket, kiedy przeciwnicy mają dużo AoE damage, albo przeciwnicy, którzy mają burst damage, AoE typu Karthus, typu Smolder RK w nas wlatuje, wtedy taki locket ma większe value. Oczywiście Zeke też ma mega ogromne value w niektórych sytuacjach, w niektórych scenariuszach, więc trzeba sobie po prostu uświadomić, co jest dla nas lepsze. Może nawet oba, kto wie, to po prostu trzeba zobaczyć na kompozycję przeciwników. Potem kończymy z tymi itemkami. To są itemki sytuacyjne, więc może w niektórym scenariuszu to jest lepsze na trzeci item, może to jest lepsze na trzeci item, to jest lepsze na trzeci item, jak nie wiem, masz AP na midzie, AP na topie i Sejuani w dżungli.
Trzeba po prostu sobie uświadomić, jaka itemizacja jest najlepsza później w grze. Buty. Widziałem głównie te buciki na Alistarze. Mało co ludzi gra tabisy. Jeśli chodzi o merce, też merce nie mają aż takiego value ze względu na to, że twoja R-ka klensuje wszystkie ceseki. Mamy Ionianki pod szybszą rotację speli, plus jeszcze mamy Swiftnessy pod szybsze roamowanie, plus kaczowanie przeciwników. To by było na tyle z prezentacji. Przejdziemy teraz do gierki. Oczywiście kombosów jest parę na Alistarze. Mam nadzieję, że każdy, kto gra supportem, zna te kombosy na Alistarze. Wiemy, jak to jest irytujące, jak Alistar nie trafi w WQ combo, ale też chciałbym wam pokazać, w jakich scenariuszach należy prokować te twoje kombosy. Można grać Heala, można grać Ignite'a, można grać Exhausta. Najczęściej widzę Alistary z Healem albo Ignite'em. Alistar to jest prosta postać, tak jak wam wspomniałem. Nie ma tak dużo kombosów. Jeden z przykładów, które na pewno chciałbym pokazać na Alistarze, no to oczywiście te klasyczne flash Q, nawet Q flash, bo jak nie wiem, czy wiedzieliście, ale można sprokować szybko Q. To tak jak wcześniej pokazałem, można robić Q flash Evo pod tower, szczególnie jak te minionki się skraszują. Drugim z przykładów, gdzie załóżmy przeciwnik zoverstepował, a my idziemy sobie z krzaka, no to zamiast używać wszystkich speli naraz, klikamy Q, czekamy aż, pokażę wam to na jednym ziotku. Widzimy taki pasek, który na początku jest airborne, a potem jest stunned, więc czekamy, aż ten stunned minie. Dopiero potem klikamy E, jeszcze w trakcie klikamy Q, przepraszam, a teraz klikamy E i cyzlokujemy go w taki sposób. Lepsze jest to niż robienie tego od razu, bo wtedy nie cyzlokujemy go na tak długi czas. To też jedna z rzeczy, którą chciałbym potoczyć. Jeszcze jest flash i Q przepraszam, jaki flash? Klikamy W i Q flash w miejsce, gdzie przeciwnik został wypchnięty. To możemy zrobić właśnie w taki sposób, że klikamy W i dopiero później Q flash. Też będziemy mogli zrobić to w taki sposób, że spredyktujemy flasha przeciwnika. Czyli załóżmy, wiemy, że przeciwnik sflashuje, to klikamy tylko W, nie klikamy nic innego i dopiero widzimy, jak on sflashuje, w którym miejscu on sflashował, to klikamy dopiero wtedy Q flash w miejsce, gdzie przeciwnik sflashował. Jeszcze przejdziemy do dwóch przykładów z gry. Pierwszy to jest przykład Duro, czyli gracza LCK, który bodajże ma teraz pierwsze miejsce w koreańskiej lidze.
Jak widzimy, matchup, który jest totalnie unplayable dla Kai'Sy Alistara. Ale tak czy siak widzicie, oni nie stoją pod wieżą, oni nie stoją tutaj chronić jakichkolwiek, właśnie chronić powietrza, no nie soakując expa, tylko i tak chcą to kontestować, bo wiedzą, że jeszcze teraz mają taką możliwość ze względu na to, że ten Alistar nie, przepraszam, Ezreal nie ma wystakowanej pasywki, więc teraz mają możliwości takie, żeby kontestować te minionki. W momencie, gdy zobaczą, że Ezreal już nastakował swoją pasywkę i mają przewagę wave'a, no to będą musieli odpuścić. Ale w tym momencie, jak zobaczycie, widzą, że Braum użył Q, więc nie ma jednego spella. Braum jeszcze tutaj zoverextendował i Ezreal zaczął klikać mega daleko, to mogą kontestować na Alistara, zrobić takiego short trade'a. Wygrywają wtedy tego trade'a i są w lepszej pozycji. Oczywiście teraz Kai'Sa trochę zgridowała, ale ten Alistar zagrał jak najbardziej poprawnie. Tutaj oczywiście też blokuje Ezreala Q, to też trzeba zwrócić na to uwagę. Ten Ezreal też potem zintował i w taki sposób wygrywają walkę. Też mieli przewagę minionów, więc to trzeba dostosować do matchupu i do wave state'u, ale pamiętajcie, w momencie, gdy przeciwny support sam kontestuje tego krzaka, przeciwny support sam kontestuje tego krzaka bez atencji swojego AD carry'a, to można w tym momencie na niego commitować, bo wygrywacie to 1 na 2, znaczy 2 na 1. Drugi przykład Kerii. Keria, mam nadzieję, że wszystkim wam dobrze znany. Jeden z najlepszych supportów na świecie. Nawet niektórzy by powiedzieli jeden, no, najlepszy support na świecie. Patrzcie, jak dobrze zagra. Tutaj trochę stoi AFK, ale widzi, jak przeciwnicy chcą kontestować ten krzak, to on nie chce go tak za darmo oddać. I to, co można robić na Alistarze, jak widać, że nie będziecie mieli prio, zacząć z W. Bo jak przeciwna Rell wkontestuje w naszego AD carry'a, to my w ten sposób wypychamy Kai'Sę i hitujemy Rell. 1 na 2. Mega broken mechanika. Mało osób to robi, szczególnie na solo queue, ale teraz Kai'Sa jest out of the fight i mogą sobie free hitować nawet wave'a, free hitować tą Rell i tak wygrają tego trade'a. Więc to też chciałbym zaznaczyć. Bardzo ładnie zagrane W. Możemy oddać prio.
Oczywiście freezowanie w taki sposób na Alistarze jest mega, mega, mega potrzebne, ze względu na to, że jak gramy Alistarem i przeciwnicy są w tym obszarze, to o wiele, o wiele ciężej im grać w tym obszarze, niż jakby grali, nie wiem, pod towerem albo na środku linii, bo wtedy mają większe pole do popisu. Tutaj, w tym obszarze, jak przeciwnicy są zlokowani, żeby tutaj hitować wave'a, to Alistar może, tak jak wspomniałem wam na tym w grze, Alistar robi Q, flash i potem W pod tower, albo ma łatwiejsze okienko do inicjacji. To by było na tyle z Alistara.